Dożyliśmy bardzo ciekawych czasów, kiedy to mecze eliminacyjne do jednego z większych turniejów piłkarskich na świecie stały się jednocześnie elementem przygotowań do innego wielkiego turnieju. Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Patryk i zapraszam na omówienie spotkania eliminacyjnego do Mistrzostw Świata dwa tysiące dwudziestego drugiego Węgry Polska. Mecz na stadionie Puskas Arena o godzinie dwudziestej czterdzieści pięć w Budapeszcie na pewno zapowiada się jako jedna wielka niewiadoma. Nie, nie tylko dlatego, że nie wiemy, jaka będzie forma piłkarzy, nie wiemy, jaki będzie debiut trenerski naszego nowego szkoleniowca, trenera Paulo Sousy, a także wielka niewiadoma, jeśli chodzi o formę naszych tutaj reprezentantów Polski. Te wszystkie wyjaśnienia na ewentualne pytania, które prawdopodobnie u wielu z Was się wykluły, być może zostaną odpowiedziane na tym spotkaniu, a być może będzie zupełnie odwrotnie i tych pytań będzie po prostu narastać, jeśli chodzi o, o reprezentację Polski. Niewątpliwie warto tutaj również zauważyć, że jest to nie tyle mecz najważniejszy na tą chwilę w tym piłkarskim kalendarzu reprezentacji Polski, ponieważ jest on oczywiście pierwszy i niewątpliwie w pewnym sensie ustawi nam eliminację do Mistrzostw Świata w Katarze. To też jest to jeden z spotkań, w których te dwie reprezentacje, czyli mowa oczywiście o reprezentacji Węgier, jak i reprezentacji Polski, walczą o baraże, no bo tu też nie ma co ukrywać, że reprezentacja Anglii, która jest tutaj niewątpliwie faworytem do wygrania grupy, wydaje się na tą chwilę poza zasięgiem, ale oczywiście nie możemy tutaj umniejszać roli reprezentacji Polski, która również będzie się o te prawdopodobnie pierwsze miejsce starać. No i takim pierwszym oczywiście największym przystankiem jest mecz właśnie w Budapeszcie, mecz przeciwko reprezentacji Węgier, Węgrom, którzy, jeśli chodzi o historyczne podejście tych dwóch naszych reprezentacji, no to my nie mamy zbyt dobrych wspomnień z graniem z przeciwko reprezentacjom Węgier, ale te historyczne mecze odbywały się dawno temu, kiedy to reprezentacja Węgier przede wszystkim miała bardzo dobrych piłkarzy, jak na przykład ten, który, którego imieniem nazwano właśnie stadion największy w, na Węgrzech, czyli Ferenca Puskasa. W tej chwili, jakby to powiedzieć, no Polska a Węgry to zupełnie dwa różne bieguny. Oczywiście obie reprezentacje I to trzeba podkreślić, tym spotkaniem przygotowują się na zbliżające się nieuchronnie Euro dwa tysiące dwadzieścia, zarówno reprezentacja Węgier, która musi takim spotkaniem przede wszystkim przygotować się na trudniejsze zadanie, jaką jest grupa śmierci w, na Euro dwa tysiące dwadzieścia, ale też dla Polski jest to w pewnym sensie jakiś taki może prognostyk albo przy, przygotowanie do ewentualnego meczu ze Słowacją, która, którą przypomnę jako pierwszą będziemy grać. Trener Paulo Sousa, nowy nasz szkoleniowiec, tutaj zapowiadał niespodzianki, nie tylko dlatego, że zagramy nowym, dla niektórych pewnie starym systemem trzy pięć dwa. Ten system był już testowany za czasów trenera Adama Nawałki, ale też i w, musicie pamiętać, że dla trenera Sousy te debiuty, jeśli chodzi o prowadzenie jako trener poszczególnych zespołów, bywały różne, od zwycięstw po porażki, a nawet remisy, więc nieuchronnie będziemy na to zwracać uwagę, jak to będzie wyglądać. Jeśli chodzi o te debiuty, zwłaszcza w reprezentacji Polski na szkoleniowcu, no to bywały różne. Pamiętam, jak tre-, trener Nawałka debiutował, wtedy przegraliśmy mecz. Na przykład trener Brzęczek swój pierwszy mecz z Włochami w Lidze Narodów zremisował, więc może być tak, że tym razem to wygramy po prostu i dzięki temu zapewnimy sobie trzy punkty. No, przede wszystkim wy jesteście o tyle mądrzejsi, że wiecie wcześniej niż ja od, odnośnie wyniku, ponieważ ja to nagrywam już w czasie, kiedy ten mecz dopiero będzie już dawno trwał, a, a no nie ma tak e, za bardzo dużo do ewentualnego powiedzenia, co będzie po meczu. To już zostawiam jakby wam, wy będziecie tu mieć pole do popisu. Mm. Węgrzy, jeśli chodzi o ten spotkanie, na pewno bardzo się postarali, jeśli chodzi o organizację tego spotkania, no bo nie ma co ukrywać, że niedawno y, obchodzone przez nas Dzień y, Sojuszu Polsko-Węgierskiego, czy Dzień Przyjaźni, jak to się mówi, polsko-węgierskiego, y, spowodował, że ta otoczka wokół tego spotkania jest bardzo przyjemna, bardzo, bardzo by to powiedzieć, wyniosła. Przy okazji tego meczu również będzie zaprezentowana oprawa, która miała być przede wszystkim y, przygotowana przez samych kibiców, no ale wiadomo, że ich nie będzie, więc ta oprawa już w tej chwili na stadionie jest, y, jest przygotowana i y, z tego, co się orientuję, ma ona opowiadać o y, jednym z y, powiedzmy, że ważnych historycznych postaci dla, dla naszych dwóch państw, czyli generała Józefa Bema. Jeśli o samo chodzi spotkanie, tutaj na pewno nie ma co ukrywać, że Węgrzy jak i węgierscy piłkarze no nie są jacyś szczególnie dobrzy, jeśli chodzi o reprezentację. Można by powiedzieć, że jest to taka kategoria trzecia, jeśli chodzi o, o piłkarzy, aczkolwiek nie można ich tutaj lekceważyć. Przypomnę tylko, że wśród reprezentantów Węgier będziemy mieć znane nazwiska nam z boisk Ekstraklasy, a także i dla tych, którzy się interesują między innymi piłką zachodnią, tutaj też kilka nazwisk z tego, powiedzmy, rynku niemieckiego, między innymi Peter Gulacsi, który reprezentuje Węgry i będzie bronił węgierskiej bramki, a gra przecież w, w tej chwili w drugiej najlepszej niemieckiej drużynie, czyli R B Lipsk. Także na pewno nie można ich tutaj olewać, bo to nie ma co ukrywać, że mecze eliminacji potrafią sprawiać naprawdę niespodzianki. I tutaj o samym wyniku to myślę, że no ja bym chciał, żeby to było tak, powiedzmy, że dwa zero. Mam nadzieję, że tutaj dobra postawa Roberta Lewandowskiego, który no nieuchronnie jest w tej chwili najlepszym piłkarzem na świecie, który reprezentuje formę, powiedzmy, że doskonałą, jak nie stabilną, to tutaj liczę po prostu na jego dobrą grę i mam nadzieję, że tą grę będą wtórować mu również inni reprezentanci Polski. Wiemy również to, że Wojciech Szczęsny został przez trenera Paulo Sousa namaszczony jako ten pierwszy bramkarz i prawdopodobnie to on będzie przez całe eliminacje, a również i mecze towarzyskie bronił, chociaż też, też nie jest do końca pewne. No ale na tą chwilę tak to wygląda. Więc no liczę na, na dobrą postawę naszych piłkarzy, liczę na dobrą grę, no i liczę na pewne trzy punkty, które no, wy-, wymagamy no, jednak od naszych piłkarzy, żeby w takich spotkaniach, zwłaszcza jak mecz z Węgrami, pokazać to, że no, jesteśmy po prostu silną reprezentacją na miarę europejskich rozgrywek. Tylko polską reprezentacją człowiek żyje. Wczoraj i dzisiaj rozpoczęły się nie tylko nasze eliminacje, ale również eliminacje do Mistrzostw Świata w Ameryce Północnej, a także w Azji. Również i w Europie mieliśmy kilka ciekaw-, ciekawych rozstrzygnięć. Wczoraj na przykład w Stambule doszło do bardzo ciekawego meczu pomiędzy Turcją i Holandią. Turcja rozbiła reprezentację Holandii, pokonując ją aż cztery do dwóch. Trzy bramki Buraka i Yilmaza, który popisał się no, dobrym spotkaniem, ale to nie tylko, bo również wczoraj od godziny dwudziestej czterdzieści pięć mieliśmy również ciekawe spotkanie pomiędzy reprezentacją Francji i Ukrainy, która udało jej się doprowadzić do remisu i zremisować z obecnym mistrzem świata, dlatego jest to o tyle ciekawy mecz. Również warto tutaj, jeśli chodzi o Eliminacja, podpatrywać naszych grupowych rywali, z tych z Euro, jak i tych z eliminacji do Mistrzostw Świata. Dzisiaj swoje mecze rozegrają Anglia, oczywiście z San Marino. Tutaj tu nie ma co liczyć na <laughs> jakąś niespodziankę, tutaj raczej trzeba patrzeć na to, ile bramek reprezentacja Anglii strzeli. Również mecz Andory z Albanią, też pod tym względem na to trzeba patrzeć, ile Albańczycy będą w stanie strzelić bramek reprezentacji Andory. Również tutaj mecz tych naszych grupowych rywali już z Euro dwa tysiące dwudziestego. Szwedzi podejmują u siebie reprezentację Gruzji, natomiast Hiszpania będzie podejmować u siebie na swoim stadionie reprezentację Grecji. Wczoraj mieliśmy remis naszych pierwszych grupowych rywali, z którymi się zmierzymy, czyli reprezentacji Słowacji, która na Cyprze zremisowała wynikiem zero do zera swój pierwszy mecz. Dzisiejszego odcinka to by było na tyle. Pamiętajcie, że jest to jeden z pierwszych trzech spotkań eliminacji do Mistrzostw Świata. Przypomnę tylko, że zapraszam już teraz na niedzielę, a także na środę, gdzie reprezentacja Polski będzie podejmować odpowiednio Andorę, a potem reprezentację Anglii. Wszystkich nowych widzów, jak i tych starych zachęcam do ewentualnego subskrybowania naszego kanału, jeżeli się Wam spodobał. Pamiętajcie, żeby zostawić dzwoneczek, bo dzięki temu dostajecie powiadomienia o naszym tutaj, tutaj nowych filmach, które się pojawiają na naszym kanale. Zaglądajcie na nasze media społecznościowe, oczywiście wszystkie linki znajdziecie w opisie. Życzę Wam udanego spotkania, a także oczywiście udanych zmagań naszych reprezentacji. Trzymajcie kciuki, żeby po prostu dobrze im poszło i mam nadzieję, że zdobędziemy jak najwięcej punktów i pewnie awansujemy, jeżeli nie do baraży, to przynajmniej do jako te pierwsze miejsce. Cześć!